Jest godzina 1:23, oto jest rzut na listę, która uzyskała numer 19. Utrudnienia, hałas, chaos.
Niech żyje, żyje nam!
DIK TV.
DIK TV. DIK TV.
DIK TV. DIK TV.
Ciepła kawa w sam raz na takie zimowe dni. W tym odcinku, jak oni wkręcają, postanowiliśmy Was oszczędzić następnymi rozporządzeniami rektora i sprawdzić Wasz stan na temat wiedzy ogólnej. Kto jest ważniejszy? Premier czy prezes Rady Ministrów? Jak Wam poszło? Przekonacie się sami. Mam takie pytanie odnośnie wiedzy ogólnej. Kto w naszym polskim państwie Rzeczypospolitej Polskiej jest ważniejszy? Premier czy prezes Rady Ministrów?
No w sensie niby, no w sensie jako funkcji to niby prezydent, powiedzmy na tej zasadzie, ale w sensie tym, że kto podejmuje jakieś takie decyzje ważniejsze, to premier.
Premier, tak?
No, wydaje mi się, że tak.
Premier?
Premier chyba.
A
Nie interesuję się polityką w żadnym stopniu.
Nie wiem, premier?
A czym się różnią te dwie funkcje?
Nie wiem, premier rządzi całym państwem.
A prezes Rady Ministrów?
No, nadzoruje Radę Ministrów.
Premier ma władzę ustawodawczą, tak? A prezes Rady Ministrów przeprowadza spotkania <laughs> Rady Ministrów.
To jest to samo.
To jest jedno i to samo.
Dziwne pytanie, bo to jest jedna osoba, więc... <laughs> Nie.
Premier i prezes Rady Ministrów to jedno i to samo.
Super. A czym się różnią te dwie funkcje? Prezes Rady Ministrów i premier?
To jest bardzo dobre pytanie. To może koleżanka Dyduch odpowie na to pytanie, bo ona się tym bardziej interesuje.
Przecież ten premier, nie? To jest prezes Rady Ministrów.
Jak Dyduch? Premier to jest jedno, a tak? Nie, bo są dwie różne rzeczy.
Nie, to jest jedna osoba.
Jest jedna osoba? Dwie. Weź już to skreślisz, dobra? <laughs>
A powiedzcie mi, kto jest odpowiedzialny za parlament w czasie świąt?
Święty Mikołaj.
Pewnie ten marszałek. Marszałek Sejmu i Senatu. Tak.
Kto odpowiada za parlament w czasie świąt, kiedy wszyscy się rozjeżdżają do domów, tak, też mają wigilię, też mają rodziny?
Nie mam pojęcia.
Kto się zajmuje parlamentem podczas świąt?
Jeśli nie działa, to nikt, nie? Święty Mikołaj.
Tutaj w okresie świątecznym to bardziej tak prezydent, bo to symboliczne są, powiedzmy, teksty. Na tej zasadzie, ale to w sensie tak na co dzień to raczej premier. No wiadomo, że parlament i tak dalej, i tak dalej. No bo mamy tutaj system parlamentarny, nie prezydencki w Polsce.
Kto w czasie świąt, wolnych dni czuwa nad parlamentem?
No, premier chyba.
Mhm, a może premier też chce mieć jakiś wolny, też ma rodzinę.
Bardzo dobry podobno.
Dlaczego robicie nas w jajo?
Bo lubimy. A nawet bardzo lubię was wkręcać, udowadniając tym samym, że nie tylko matura to bzdura, ale także magisterka czy licencjat. To już był ostatni odcinek w tym roku. Życzymy wam wesołych świąt, szampańskiego Sylwestra i widzimy się w nowym roku. Dla DIK TV, jak oni wkręcają, Emilia Andrasek. Cicho już.